Jeszcze przed rozpoczęciem odcineczka zachęcam Was do wsparcia mnie w sklepie z przedmiotami z kodem PATOLODZI. Dzięki! Po dzisiejszym evencie na żywo, jakie zaserwował nam Epic Games, otrzymaliśmy nowe wyzwania, za które otrzymamy nowy sztandar, plecak oraz emotkę. Wszystko oczywiście z nawiązaniem do Gwiezdnych Wojen. Za darmo. A w tym odcinku pokażę Wam, jak wykonać wyzwanie Zatknij swój sztandar, by zająć miejsca wypadków myśliwców TIE. Pamiętajcie, że wyzwanie te możemy wykonać tylko i wyłącznie w trybie solo, pary lub oddziały. Na naparzance wyzwanie nie działa. Miejscówki wypadków myśliwców macie na filmiku. Musimy jedynie zabić wszystkich szturmowców, więc jeszcze przed dotarciem zaopatrzcie się w niewielki ekwipuneczek. Po zabiciu szturmowców możemy umieścić nasz sztandar. I w sumie to tyle.